Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Beret Bro. No i to jest drugi odcinek z Pixel Guna 3D, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wbijajcie na kanały, szczególnie AdiPro. W sumie będą linki w opisie. No i zostawiliście 5 łapek w górę, mega wam za to dziękuję. Dlatego jest nowy film. Pamiętajcie, następny film będzie, jeśli wbijemy pod tym 5 łapek w górę, więc jeśli nie wbijecie, no to niestety nie będzie następnego, ale naprawdę zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, bo to naprawdę motywuje. Otóż daję sobie tą buźkę, bo w poprzednim filmie tą buźkę usunąłem, ale niech będzie. No i jest nowy reward. Mamy już srebrną ligę. No i co? No to zagramy sobie partyjkę, znaczy partyjkę, rundkę na Ants Life. Może dobrze przeczytałem, może nie. Nieważne, ale możecie być pewni, że to jest moja jedna z najbardziej ulubionych mapek. To pewnie już na te wyższe poziomy to już nie będzie taka fajna. Nie będzie się na niej fajnie grało, bo są teraz, no nie ukrywajmy, no słabi są gracze. No to trochę łatwiej jest zabić, a później będą sobie pewnie kupowali więcej rzeczy, pewnie za końcy. Itemy, kurczę. No i chłop ma oczywiście snajperkę dobrą. No ten, o Boże. Wiem, to jest już nasik. Będziemy mieli za niedługo nową snajperkę, więc super. Cyk. Dobra, wbijam do niego, bo już nie chcę się na daleko grać. Ale nie, nie chcę spaść, nie chcę spaść. Na rakiku. Łatwiutko. Cyk, trochę normalnie wezmę. Ona nie wie. Nikt nie wie, że tu jestem. Kurczę. Było blisko. Mianowicie zaraz mi ktoś zdejmie, bo tu się trudno przesuwa. No właśnie, no trudno jest przesunąć, bo bym zaraz to nie stracił. Bo mi wystrzeliło gdzieś to ammo. No i teraz cyk, nie ma typka. Nawet double kill, nie no, to ta broń jest normalnie epic.
Patrzcie na to, jak ja jestem tu koks. Patrzcie na to, kurczę, chłop ma. Teraz zginę raczej, bo to jest raczej niemożliwe, żebym przetrwał. Chociaż, o. No teraz Passatem. Nie, no. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Haha, zabiłem go tym. Piękna, piękna historia, piękna historia. Pięknie, pięknie. No dobra, no to na luźno gramy, skoro prowadzimy 10 fragami, a ja nie umiem strzelić z tej broni, to... Cyk, dobra, już chyba zabiłem typka. Chyba. Nie jestem tego pewien w 100%, ale teraz typek. Siema, byku, nara. <gasps> Wow, tego się nie spodziewałem mianowicie. O, miska dla pieseła. Dobra, chłopie, czekaj, bo muszę... Nie no, ja już tą grę przeszedłem. Oficjalnie tak tą grę przeszedłem, już nawet nie muszę wbijać 65 levela, bo i tak normalnie fragów tyle robię, że głowa ma. Nie no, proszę państwa, no szanujmy się, no do tego już grę przeszedłem. Ile? 15 fragów, nie no, pięknie, pyk, kurczę, zaraz mi... Dobra, zrobię sobie ammo. O, nara. Nara. No, nowy achievement. No i zaraz będzie... No i mamy 8. level. Fajnie. O, ty, czekajcie. Muszę wam coś pokazać. Fajnie, 15. I mamy najlepsze bronie w tej grze. Nie no, te są lepsze. Mamy bardzo fajne bronie. Jedne z tych lepszych, jakie są w Pixel Gunie. Mianowicie legendarne. Są jeszcze mityczne. Ale nie no. Te bronie są najlepsze, co teraz dostałem. Nie wiem, czym ja mówię. Nieważne. Te bronie, które teraz dostałem za 8 level, są najlepsze na te niskie levele, więc jest bardzo fajnie. Tylko nie stać mnie na nie. Znaczy na shotguna, minigun. Co? Na miniguna mnie stać prawie. Jeszcze chyba 10 końców muszę uzbierać. Dobra, byku, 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 nara. O, pięknie, ja tu mogę normalnie sam grać, to i tak wygram. O, no i... Dobra, nie no. Zaraz zginę, bo oczywiście nie mam dużo HP-sa, a teraz mnie zabije ta baba granatem. Nie, przegrywamy, znaczy remisujemy, a jednak wygrywamy. Pyk, pyk, pyk. Nie no, normalnie cat spam. Jeśli nie wiecie, co cat spam, to piszę sobie na YouTubie cat spam, to wam wyjdzie cat spam.
To nie jest związane coś z kotami. W sumie, chociaż trochę. Puszczaj. Tylko nie chcę ci zrobić, ale... O, czekajcie. Kurde, się czekają na kogoś. Tu. Nie, zaraz tu spadnę. Help me. Chłopczyku, ratuj mnie. O, dobra, wyszedłeś mi idealnie. Ale ja nie trafiłem, bo jestem głupi. Kurczę, mnie atakują z pięciu stron w ogóle. Pyk, pyk, pyk. Ja nie mogę. Dreamsy. Nareszcie. Co? Tylko 5? Wow, to jest... Wow. Po prostu wow, no. Inaczej tego nie mogę opisać. Kurczę, szkoda, że teraz długo się ładuje, ale dobra, zaraz zdejmę typa jakiegoś, albo nie. Jednak nie. No, ten dream jest jakiś niemożliwy. Co to jest w ogóle? Co się dzieje ze mną? Aha, dobra, ja wiem, bo już te bronie stały się słabe, no to nie są na mój level. Dobra, pocztaj. Iby. Dobra, z najsłabszej snajperki w tej grze. Ty, pyk, no i jest. Pyk. A, chłop się nie spodziewał, chłopczyku, ty weź ze mną nie zadzieraj. I ty babka też nie zadzieraj, bo zaraz ci dam. Musiałem to strzelić tak, bo już nie miałem ammo. Dobra, kręcimy, kręcimy, kręcimy i nara. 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 Kurczę, ty jak on w powietrzu zabił w ogóle? Ja byłem w powietrzu, a chłop mnie jakoś zdjął, nie wiadomo w jaki sposób. Kurczę, zdejmę go jeszcze, no dobra. Jeśli ciebie też, nie, jednak nie. 700 tych jest dobrze. Dobra, kluczyki dostaliśmy, może jest jakaś skrzynka do otworzenia, wpadnie łuk. Najpierw muszę skrzynkę otworzyć, bo... No właśnie, patrzcie na to. Eksterminator, jeden z najlepszych pistoletów. Tam był taki mieczyk tam. A tu ten. No kurczę, nie daliście mi. Ja nie wiem. Tyle powiem, że nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem, czemu mi nie dali się dokończyć. Dobra, szybko. Dobra, chłopie. Ty czekaj, ja go za... Nie. To nie ja.
Kurczę, zaraz zginę. Double jump mi coś nie działa, co to jest? Wydałem 40 gemów aż. Aż 40 gemów. Żeby mi nie działał double jump. Na budki takie, które mi nie działają, to jakoś słabe, no. No kurde, no nie mogę trafić. Nie, no to jest jakieś pijane ta gra jest. Ta gra jest jakaś pijana po prostu. Pyk, pyk. No, wreszcie, pyk, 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 pyk. No nie, ten Sub-Zero to jest jakiś niepoważny. Dobra, nie no, ja... Nie, to jest chore. To jest chore. Cyk, nie no, teraz nie ma się szans ze mną. Pyk, pyk. Co jest? Z tej snajperki zdjąłem typka. Pyk. Aj, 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 aj. Niestety. O, się takie dziwi. Co jest? Czemu mnie można wybić w powietrze? Bo mnie jeszcze na galaretkę. Pyk. No nie, no patrzcie na to. Nie. No, już, pyk. Małe cięcie było, ale już jesteśmy w grze. No niby tam zabiłem typka Passatem. No i kasanową mnie, chłopie, ty nara. Pyk. Chodź tutaj. No nie, no co się dzieje w ogóle? Muszę mieć jakąś nową broń, bo to jest niemożliwe. Oj, oj, oj. Nie no, z powietrza, proszę państwa, ja jestem najlepszy. Ja już tą grę przeszedłem, mówię. Mówię, że tą grę przeszedłem, no i tyle. Nie wiem, ten shotgun jest... On jest na czwartym levelu i on jeszcze jest dobry. To jest niemożliwe. On jest lepszy niż akacz, którego mam. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, bo zaraz się... O, pyk, pyk. Nie no, widzieliście to, widzieliście to? Dobra, dobra. Czekaj, no skąd mnie w ogóle... Co jest? Nara, koteł. Nie no, kombatem rifle... Nie no, ja... Następny mój cel w Pixel Gunie to ulepszyć zbrojkę. Tak, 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 tak. Tak. Ojej. No i zabrało mi trochę skora. Co jest? Nie no, ja zaraz... Ja nie wiem. Kurczę, jeszcze przegrywamy, serio. Jak mi chłop zabił? Przecież to jest niemożliwe. Przecież ja go powinienem na hita brać. Dobra, już nie wygrałem, no ale no, szkoda tego.
Prawie się udało. Dobra. Może jeszcze jedną rundkę zagramy, zobaczę. Ale teraz, jeśli jest jakaś skrzynka, to ją oczywiście otworzymy. Nie zapominajcie zostawiać łapki w górę. 5 łapek. No to jest następny film, a więc otwieramy. Uwaga, uwaga, uwaga. I... Nie! Myślałem, że nie. Na co komu jeden gem? Na co komu jeden gem? Dobra. Jeszcze to jakaś broń. O, to jest też dobre. Dobra. No jakiegoś peta dobrego nie trafiliśmy. Kurczę. Nieważne, tego nie było. Uff. No i co ja mam? Aha, no tak. Galeria. Dobra, kupujemy losową broń. Mianowicie to będzie Sub-Zero. I patrzcie na to. Nieważne, kupiłem to, bo tak mi się chciało i tak nie będę tym grał. Biorę sobie kacza. Jak coś, to zbieram jeszcze te coinsy, ale teraz pokażę wam coś. Kurde, no nie. Dobra, zaraz na spokojnie. Już jeszcze rundki nie będziemy, już rundki grali. Już będę kończył filmik. Chociaż, dobra, to jest daily. Dlatego jeszcze zagramy. Patrzcie na to. To jest broń, którą kupiliśmy sobie za właśnie te bileciki. Dobra, ostatnia rundka i to było na tyle. W sumie mi się fajnie to nagrywa, przyjemnie nagrywa mi się to. Bo tak jakoś, no nie wiem, sprawia mi to frajdę. Na tym PlayStation to tak słabo było, bo męka była, trochę się męczyłem z tym. Patrzcie na to, pyk. Teraz pyk, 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 pyk. Kurczę, co jest? No co jest? Na ile to hitów? Ty, ile to musi hitów być, żebym typa zdjął? Dwa, ale to chyba musi być bardziej w głowę, chyba, albo w klatkę piersiową. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będę dopiero testuję tą broń. Kurczę, nie. Najsik.
Dobra, z buta wjeżdżam. Nie, kurczę, nie, było blisko. Aha, czyli dwa strzały, czyli na cztery hity bodajże. Chyba. No, chyba na cztery hity to bierze. No, no co mogę powiedzieć? No jest nawet okej. A, super achievement parkura. Zdobyłem. Dobra. Siema, Lucky Sniper. Dobra, wróciłem. Chwilowa pauza, nieważne. Pyk, pyk, pyk. No jest. Jest remisik. Fajnie, fajnie. Dobra. Teraz cyk, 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 cyk. Będziemy prowadzić, mówię. Cyk, cyk, cyk. No i jest prowadzenie. 7 do 6, fajnie. 4 fragi. No i wygraliśmy raczej tą rundkę. Nie wydaje mi się, żebyśmy mieli z jakiegoś powodu przegrać. Może jakiś noob będzie i zginie. Czyli ja, nie żartuję. Wygraliśmy. Nice. Mamy już 800 pucharków. Fajnie. To by było chyba na tyle. Ja Was zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmów, jak i tych najnowszych, czyli ten z Pixel Guna, mój pierwszy, no i ten, co teraz nagrywam. Ja się z Wami żegnam. O, czekajcie, ostatni. O, uwaga, uwaga, uwaga. I no to fajnie. No to fajnie, fajnie, fajnie. Łuk dostałem. Nie, no nie, nie. Widzowie, ten odcinek zakończył się w pięknym stylu. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!